Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Makeup After 40 w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was kilka nowości i powroty do starych kosmetyków, których już dawno nie używałam. Jeśli chodzi o nowości, to chciałabym z Wami przetestować serię, która nazywa się Barbie. I to jest seria, taka kolekcja kosmetyków marki Pur. Tutaj pokazuję Wam bliżej te kolorki, przepiękne, naprawdę cudne, jesienne, cieplutkie barwy. Bardzo chętnie ją przetestuję razem z Wami. Mamy w kolekcji jeszcze pomadkę. Zaraz ją otworzę. Zobaczcie, na opakowanie byłaby przepięknym takim gadżetem prezentowym. Ją się tak otwiera. O, i zobaczcie, mamy tutaj matową czerwień. Zobaczymy, jak będzie pracowała, jak będzie grała u mnie na ustach. Także ładny gadżecik. W ogóle cała kolekcja ma przepiękne opakowanie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda sama paleta. Trzecim kosmetykiem, który mam, to jest rozświetlacz do ciała. Też <laughs> dosyć sympatycznie zrobione opakowanie. W środku mamy taki różowy puszek, na którym jest rozświetlacz. Tutaj widać, on już mi nawet bardzo osiadł na tym puszku, więc tym puszkiem aplikuje się ten rozświetlacz na ciało. Takie malutkie, przepiękne drobinki, które rzeczywiście ładnie wyglądają na ciele, bo już używałam tego kosmetyku. Natomiast tutaj paletki jeszcze nie użyłam. Myślę sobie, że może warto byłoby zrobić swatche i ja Wam tutaj zrobię na dłoni, tak jak zwykle to robię. Tutaj mamy jasny kolor, musztardowy. No, tak, jasna musztarda, pomarańczowy. O, taki ciemny pomarańcz nawet, zobaczcie. Dobra. Teraz mamy błysk. Też sympatycznie wygląda. Dołożę go troszkę grubiej, w sensie, żeby była grubszy swatch, żeby było dobrze widać. No i jeszcze jeden palec mi został. Jeszcze jeden błysk. Proszę bardzo, tak to wygląda. Wytrę teraz palce, żeby pociągnąć dalej z Wami tą zabawę. Dobra, przechodzimy do takich bardziej różowych kolorów. O, różowy błysk.
Tak. I jeszcze tutaj mamy taki ciemniejszy. Ok. Dobra. No i dalej. Znowu w taki... O, ten kolor jest ciekawy. To jest taki duochrom, zaraz Wam pokażę. Ten kolor na dole jest ciekawy. Jest takim duochromem różowo-brązowym, różowo-rudym bym nawet powiedziała. Ok, i jeszcze mam jeden paluszek. Brązik. O. I znowu muszę wytrzeć palce, żebyśmy dalej mogły robić swatchowanie. Paletka zapowiada się bardzo ciekawie. Właśnie teraz tak sobie w międzyczasie, jak wycieram palce, to myślę, jakich kolorów użyć, jaki makijaż zrobić. Myślę sobie, że pójdę chyba coś w jesienne barwy i tak mnie trochę kusi ten duochrom, żeby go wykorzystać. Zaraz zobaczymy. Ale tu jest jeszcze jeden piękny kolor, który bym bardzo chciała nałożyć na swoją powiekę. A, zaraz Wam pokażę, zaraz Wam pokażę. Tylko on jest w takim malutkim cieniu. Proszę, ten na dole. Wygląda całkiem fajnie. No i jeszcze najciemniejszy brąz. Taki mocno ciemny. Dobrze, tutaj macie bliżej. Tak finalnie wyglądają swatche kolory palety. Myślę, że kolorystyka jest ciekawa. Oprócz tego w odcinku chciałabym jeszcze przetestować róż od Nabli. Wygląda fajnie. Ja Wam zaraz zresztą zesłoczuję. Zobaczcie, całkiem fajnie, taki błyszczący. Także ja lubię takie róże, które trochę się zachowują jak highlighter, bo wtedy już nie muszę używać rozświetlacza. No i te dwa kosmetyki, o których mówiłam na początku. Rozświetlacze od Anastazji i Contour Kit Light to Medium od Anastazji. Słuchajcie, dawno już nie używałam tego boksa do konturowania, naprawdę bardzo, bardzo dawno, a kiedyś po prostu to było szaleństwo. Ja pamiętam jeszcze półtora roku temu, to po prostu to było szaleństwo. A to jest tak naprawdę moja druga sztuka, którą kupiłam jakiś rok temu, może nawet nie cały. Otworzyłam, poużywałam moment i tak naprawdę wsadziłam do szuflady, więc chciałabym do tego wrócić i zobaczyć, jak ja teraz odbieram kosmetyki od Anastazji. Słuchajcie, bo kiedyś to po prostu to był hicior, to był szał, natomiast w tej chwili już polskie firmy mają tak jakby kosmetyki na wysokim poziomie, że przestają na mnie działać kosmetyki typu Huda, typu Anastazja, chociaż cały czas ja mam bardzo taki sentymentalne nastawienie do Hudy i do Anastazji, bo to były takie moje pierwsze paletki z tych takich zagranicznych, które sobie mocno ukochałam. No ale zobaczymy właśnie, jak ja podejdę do tego jakby na nowo. <laughs> Więc zaczynamy odcinek od konturowania. Ja się zaraz przybliżę i będziemy robić makijaż. I jak zwykle na początku filmu bardzo Was poproszę o wspieranie mojego kanału, czyli subskrypcje, łapki w górę i komentarze. I jedziemy, zaczynamy od konturowania. Czyli otwieramy tutaj ten Contour Kit od Anastazji. Nie wiem, czy znacie tę paletkę, czy nie. Dla mnie to jest taki <laughs> powiedzmy powrót do tego, co mi się bardzo kiedyś podobało. Mamy trzy bronzery, trzy odcienie bronzerów i mamy tutaj dwa odcienie jaśniejszych pudrów i tutaj chyba nawet jest rozświetlacz, czyli taki puder rozświetlający, którego zresztą nigdy nie użyłam. Raczej skupiałam się bardziej na rozświetlaczach i na tym jasnym pudrze. Dobra, ja sobie pomieszam ten środkowy z tym cieplejszym i nałożę na twarz. No dobrze, co ja powiem o tej palecie? Słuchajcie, tak trochę się do siebie uśmiecham, dlatego że przez dłuższy czas ona była moim naprawdę ukochańcem. Tak, jedno już prawie zużyłam do końca, ta druga jak przyjechała do mnie, to raczej więcej w szufladzie leży niż ją używałam. Więc tak sobie pomyślałam, że sprawdzę, zobaczę. No więc jakby nie ma żadnego efektu wow, słuchajcie, w Polsce naprawdę jest tyle firm, które robią naprawdę genialne bronzery. Mamy do wyboru matowe, rozświetlające, jaśniejsze, ciemniejsze, chłodniejsze, cieplejsze, naprawdę jest w czym wybierać. Tutaj jedyny plus, że jakby mamy trzy kolory bronzerów, czyli możemy sobie jakby pokombinować, tak, z cieniowaniem i tak dalej. Mamy też dwa puderki, którymi możemy zrobić sobie odcięcie od bronzera, ewentualnie też zmatowić buzię. Mamy tutaj taki puder rozświetlający. Ok, jakby kilka produktów w jednym, z tym się zgadzam, natomiast powiem Wam, że żadnego takiego efektu wow ta paletka na mnie nie zrobiła, także pewnie z powrotem wyląduje w szufladzie. Dobrze, jak już jesteśmy przy twarzy, to zobaczymy sobie tą nablę. Jestem ciekawa, bo jeszcze tego nie nakładałam na buzię, a wydaje się bardzo fajny.
Ten róż z takich ciemniejszych kolorów. Kolor z tych takich ciemniejszych wolałabym chyba coś jaśniejszego. Natomiast co mi się podoba, to to, że ma odrobinę błysku, czyli nie jest to róż matowy. Aczkolwiek ja nie mam oczywiście nic przeciwko matowym różom, natomiast zawsze się zachwycam, jeżeli róż jest odrobinę błyszczący, bo wtedy już nie muszę ubierać na twarz rozświetlacza. Natomiast chciałabym troszkę tego rozświetlacza dzisiaj mimo wszystko nałożyć, bo wracam do Glow Kit od Anastasia Beverlyhills. Mamy tutaj trzy zresztą przepiękne rozświetlacze, naprawdę o różnym wykończeniu i o różnym kolorku. Może Wam zrobię, słuchajcie, swatche tych rozświetlaczy też, bo nie wiem, czy wszystkie z Was znają te rozświetlacze. Tutaj mamy, słuchajcie, taki biało-złoty, bardzo jaśniutki, nazywa się Marshmallow. Następny z taką różową poświatą, z różową bazą Gumdrop. Trzeci Butterscotch. Trzeci. I ten trzeci to jest taki bardziej szampański kolor, to jest akurat ten rozświetlacz, którego ja najczęściej używałam. I Starburst, zupełnie jaśniusieńki. O, i to są takie cztery kolory. Ja je bardzo często zresztą ze sobą mieszałam, żeby na policzku uzyskać taki fajny glow. Natomiast w tej chwili jakby jestem na tym etapie, że rozświetlacze no niekoniecznie, mogę troszeczkę mieć, natomiast niekoniecznie. Myślę, że tak jak człowiek już się zbliża do 50, ma trochę więcej zmarszczek, to z rozświetlaczem trzeba mocno uważać. I odrobinkę dosłownie go nałożę. Rozświetlacz jak najbardziej ładny, natomiast żebym jakby ja nie mogła sobie znaleźć odpowiednika tutaj w polskich produktach, to oczywiście nie powiem. Mój Glow Kit ląduje <laughs> razem z Contour Kitem od Anastazji do szuflady i tam sobie będzie czekał. Nie wiem na co. Właściwie ja mam bardzo dużo produktów, które po prostu mam. Ja je po prostu sobie kolekcjonuję, trzymam, choćby po to, żeby co jakiś czas sobie do nich wrócić i się przekonać, że jednak mamy w Polsce lepsze produkty albo na tym samym poziomie, więc tak.
Dobra, przechodzimy teraz do paletki. Słuchajcie, paletka jest przepiękna. Kusi mnie tutaj ten duochrom, ale kusi mnie też ten kolorek. Nawet patrzcie, że mam takie kolczyki ubrane, więc chyba ten będę musiała wykorzystać. Znaczy nie będę musiała, ale tak jakoś nie wiem. <laughs> No, zobaczymy, zobaczymy. Zacznę od najjaśniejszego. Ten najjaśniejszy sobie wrzucę w kącik wewnętrzny. Bardzo ładny, cieplutki beżyk. I również sobie tutaj troszkę zmatowię łuk brwiowy tym jasnym właśnie beżykiem. Kolejny kolor będzie ten musztardowy. Później polecimy tym i tym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, zobaczcie, jaki ładny kolorek. Fiu, fiu. Fajny. Fajny, fajny. Trochę dzisiaj inaczej się będę malowała. Troszkę inną techniką. Chcę też Wam, dziewczyny, pokazywać jakby różne techniki, żebyście sobie mogły wybrać, prawda? Ja zwykle robię tak, że zwykle zaczynam od nałożenia cienia w załamanie powieki, natomiast dzisiaj troszkę polecimy inaczej. Chcę też więcej kolorów troszkę nałożyć i wypróbować, więc tutaj też się pobawimy troszkę inaczej z kolorami. Dobra. Fajne. Fajne kolorki, naprawdę. Dobra. Kolejny kolor. Ja kładę go na powiekę i również troszeczkę nad załamanie, w załamanie, nad załamanie, żeby był on widoczny przy otwarciu oka, ale jeszcze go rozetrę później tym żółtym chyba, wiecie? Jeszcze pomyślę, ale wydaje mi się, że ten żółty pójdzie do roztarcia. Ok. Powiem Wam, że fajnie to matowo wygląda. Nie wiem, czy będę nakładała coś błyszczącego. Tak najpierw chciałam wykorzystać ten duochrom, ale patrzę, że tak ładnie te maty wyglądają, tak ładnie przechodzą jeden w drugi.
Że aż mi szkoda ciapać, ale to jeszcze się okaże. Słuchajcie, bo ja bardzo często robiąc makijaż zmieniam zdanie, bo coś mi akurat bardziej przypasuje, a coś mniej. <laughs> Więc znacie mnie, wiecie, że zaczynam matowy makijaż, a kończę z pełnym błyskiem, albo zaczynam błyszczący, a kończę z matowym, więc tak, czasami ja jestem tutaj trochę kapryśna i tak jak w życiu nie jestem kapryśna, tak jeśli chodzi o makijaż, to właśnie tutaj mi się to zdarza. Ok. I tutaj zobaczcie, przy otwarciu oka, jak ja otworzę oka, przy otwarciu oczu, jak ja je otworzę, to odrobinę widać, prawda? Ten mój pomarańczowy, ten mój żółty. Nie ma, że tylko jest na samej powiece. Przez to, że odrobinę wyniosłam nad załamanie, to są one widoczne. Natomiast jeszcze nie na tyle, ile bym chciała, więc biorę jeszcze jeden puchaty pędzelek. Wracam do tego żółtego i jeszcze tym żółtym sobie tutaj rozetrę ten pomarańcz i troszkę jeszcze żółty ten wyżej wyniosę. Właśnie w ten sposób. I tutaj z drugiej strony tak samo. Ok, lubię te maty, słuchajcie, od Pur. One bardzo ładnie wyglądają na powiece dojrzałej, nie są suchymi matami, bardzo ładnie się przenoszą, blendują, nie wytracają koloru przy blendowaniu, więc lubię je, po prostu fajne są. Biorę jeszcze rudzielca i rudzielca daję na dolną powiekę. Rudzielec jest fajnym kolorkiem też, tak. Daję jeszcze go w kącik zewnętrzny. Z drugiej strony dokładnie to samo. Ok, jest bardzo ładnie, bardzo jesiennie, tak klimatycznie na tym oku. Szukam jeszcze mojego pędzelka z jasnym cieniem. Dokładam jeszcze jasnego koloru w kącik wewnętrzny.
Odrobina jeszcze tego lazurowego koloru. Właściwie właśnie on taki, to jest taki lazurowy, wygląda jak lazurowe, błyszczące morze. I jeszcze w kącik zewnętrzny, reszta na pędzelek do brwi. On jest wtedy cieniutki i ładnie nam się tutaj ułoży. Trochę teraz rozetrzemy początek. Dobra, mam jeszcze tutaj coś takiego jak Liquid Glitter Eyeshadow od Wibo i zmalowanej. I to jest numer 3 Rose Smoke. I ponieważ to jest taka drobina glitterowa w płynie, natomiast tutaj nie ma pędzelka cienkiego, a ja bym chciała to nałożyć jako kreskę, to biorę sobie taki cieniuśki pędzelek. O, i zobaczymy, czy dam radę to nałożyć. Ale tak mi się wydaje, że dam radę to nałożyć w linii rzęs. I zrobię taką trochę ombre kreskę. Aha. Odrobineczkę. To jest dosłownie taki maleńki, maleńki akcencik, a odrobinkę go będzie widać. Odrobinkę na dolnej powiece. Też nie chcę tego za dużo, nie chcę przesadzić. To ma być tylko taki maleńki akcencik. Ok, to jest tak naprawdę odrobinka, odrobineczka. Natomiast coś tam, jakiś akcencik jest, taka zajaweczka, zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądać. Rzęsy teraz, na rzęsy nałożę Volume Lover od NAM. Powiem Wam, że ostatnio cały czas jakby wkręciłam się w ten tusz i bardzo mi się podoba efekt, jaki zostawia na rzęsach, więc tym tuszem będziemy się dzisiaj malować.
Czas na pomadkę, aczkolwiek nie wiem do końca, czy ona mi tutaj kolorem podpasuje. No dobra, ryzykujemy, najwyżej się zmyje. Okej, ta pomadka jest niby, jak drugą warstwę się pomaluje, to jest w odcieniu dążącym do ciepłego, do pomarańczu, natomiast jak pierwszą warstwę się kładzie, to ma w sobie dużo różu, więc taki dziwny kolor. Dosyć fajne też wykończenie, bo niby jest mat, ale ja czuję, że ta pomadka jednak jest nawilżająca. I ładnie też wyglądają usta. W takim sensie, że nie wysusza i nie zbiera się w tych takich załamaniach na ustach. To co? Kończymy podsumowaniem, tak? Jeśli chodzi o te dwie paletki, do których wróciłam, czyli paletkę do konturowania i paletkę rozświetlaczy od Anastazji, no to z powrotem wędrują na dół szuflady. Powiem Wam, że w tej chwili no, czuję taką satysfakcję, tak, takie mam, słuchajcie, uczucie i powiem Wam, że to jest fajne uczucie, naprawdę. Tak, naprawdę fajne. Polska naprawdę stoi jakością, polskie kosmetyki stoją jakością, stoją też dobrą ceną, więc to jest naprawdę fajne. Co do tego różu z Nabli, to jakby mam takie same wrażenie jak w przypadku palety od Anastazji czy innych z wyższych półek. Po prostu u nas naprawdę są dobrej jakości róże, więc on jest ok, ale żeby mnie tam jakoś zachwycił, za specjalnie nie powiem. Trochę jest też dla mnie za ciemny. Co do pomadki, no to tak jak wiecie, ja jakby nie jestem fanką takiej czerwieni, ja bardziej lubię taką czerwień bardziej wpadającą w róż. Natomiast bardzo fajny gadżet, z tej strony się to otwiera, fajnie się otwiera. Bardzo ładne opakowanie, ładnie też będzie wyglądać w torebce jako no tak, coś takiego ekskluzywnego. Natomiast powiem Wam, że jakby jako sam kosmetyk też jest fajna, bo bardzo ładnie wygląda na ustach. Jest fajna, nawilżająca, mimo że w opakowaniu jak się ją otwiera, to wygląda na matową. To taka do końca matowa nie jest, dlatego że bardzo ładnie na tych ustach błyszczy tak naprawdę. Dobrze, paletka. Co ja powiem o paletce? Przepiękne kolory, bardzo ładna jakość, dobra jakość. Nie wiem jak z ceną. Napiszę Wam pewnie, ile ona kosztuje.
Więc jakby do ceny się nie odnoszę. Natomiast jeżeli chodzi o jakość i kolory, kolory totalnie moje, jakość bardzo dobra, więc do tego przepiękny, przepiękny gadżet jako opakowanie, więc jestem jak najbardziej tak, na tak. No i został jeszcze rozświetlacz, którego tak naprawdę nie użyłam, nie pokazałam. I powinnam Wam pokazać, żeby się móc o nim wypowiedzieć. O, proszę bardzo. Jak to pięknie wygląda. Myślę, że nic więcej nie muszę mówić. Ja sobie jeszcze tutaj ładnie dekolt wyklepię. Powiem tak, wygląda to obłędnie. Naprawdę są takie mega, mega drobne drobinki, które rozbłyskują się po całym ciele, więc prosta aplikacja, świetny, świetny też pomysł na prezent, nawet słuchajcie, dla dziewczynki. Ja mam 12-letnią siostrzenicę i myślę, że taki kosmetyk jej się by bardzo spodobał, szczególnie, że ma napis Barbie. To jest fajny pomysł na prezent. Ok, to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną razem bawiłyście. Zapraszam do siebie na stories, zapraszam w środę na live o 20. Ci, którzy są ze mną na live'ach w środę, wiedzą, że czasami jest bardzo zabawnie. Ostatnio makijaż robił mi mój mąż, więc było kupę śmiechu, ale było też fajnie, sympatycznie i tak cieplutko, więc ja na te live'y serdecznie zapraszam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejcie się zdrowo, chodźcie na spacery, koniecznie, koniecznie się dotleniajcie. Trzymajcie się.